Czym jest pamięć mięśniowa? W momencie, kiedy jesteśmy, przeżywamy jakąś traumę, jesteśmy w stanie stresu, ale zdarza się też, że to jest ustawienie, z którym przychodzimy na ten świat, to w mięśniach pojawiają się mikroskurcze. I one, ponieważ ciało jest powiązane z podświadomością, to ten zapis w ciele jest jakaś jak mapa, którą się poruszamy. To taka mapa, którą możesz iść tylko w tu, albo tylko tu i koniec, kropka. I często ludzie w kółko i w kółko spotykają te same sytuacje, takich samych ludzi. Wychodzą z jednego związku, wchodzą w inny, za chwilę się okazuje, że jest tak samo jak było. Cały czas są w tej samej pętli.
Mhm.
A gdzieś początek jest właśnie w tym zapisie w ciele, w tej traumie, która jest gdzieś wyparta, albo nieuświadomiona, albo zapomniana i odrzucona. Co możemy zrobić dla swojego ciała? Po pierwsze, spróbować te emocje nazwać, tak? Powiedzieć, jak ja się czuję w danym momencie.
Może nie mamie, ale y, samemu sobie.
Czuję samemu sobie, tak. Nie chodzi o to, żeby, żeby gdzieś wyrzucać to na innych, przerzucać to na innych, to o nas chodzi. Ja w ogóle uważam, że cała, nie ma niczego na zewnątrz.
Wszystko jest w środku. Mhm.
Wszystko jest w środku i wszystko jest dla ciebie, wszystko, co się dzieje. W związku z tym to jest tylko, nasze bycie tutaj to jest tak naprawdę też nieustanne budowanie zaufania do samych siebie. W ciemności jest nasze oświecenie.